Przyszedł czas na czosnek. Wiem, to nie pachnie dobrze. Mam go tak dużo, nie chcę żadnego. Ty? Ja mam całą górę. Mam jeden, ale też nie jestem zachwycony. Ethan, ty zaczynasz. W końcu jesteś facetem. Za co taka kara? Pachnie okropnie. A jak smakuje? Zgadnij, jeszcze gorzej. Biedny Ethan. Spokojnie, Emma, teraz ty. Będę musiała, może lepiej wyrzucę. Jedz. Będę cała śmierdzieć. Fu, to obrzydliwe. Mówiłem ci. Julia, czekamy na ciebie. Ktoś do mnie dzwoni. Siadaj, nie kłam. Dobra, dobra. Tak lepiej. Jestem silna, poradzę sobie. Ethan, nie bądź taki niemiły. Zobacz, jakie to zabawne. Dlaczego ja w ogóle to jem? Wiecie, kogo tu brakuje? Wampira. Nie wygłupię się, Ethan. Zostało tylko trochę. Zjedz czosnek, albo ja zjem ciebie. Przestań, i tak mi niedobrze. Robisz się zielona. Umieram! Ten cyrk wreszcie się skończył i oby już nigdy do nas nie wrócił. Dziewczyny, pokonałyście wampira. Zabawa zabawą, ale czeka was obiad. Pancake'i. Ethan ma jednego, Emma ma kilka, a Julia ma ich całą wieżę. Jestem głodny, więc zaczynam. Aby ulepszyć pancake'a, dodam bitą śmietanę i cukierki M&M's. Wyszło pysznie. Palce lizać. Emma, do dzieła. Ja też zamierzam ulepszyć moje pancake'i. Najpierw trzeba je powiększyć. A pomoże mi w tym wałek do ciasta. A teraz czas na śmietanę. Cała góra śmietany, a na niej pianki marshmallow i cukierki. To prawie jak ciasto.
Wow!
Ogromne i bardzo smaczne. Jak zmieścisz to w buzi? Nie martwcie się, takie smakołyki zawsze się zmieszczą. Ja też chcę wałkować pancake'i. Ethan, podaj mi wałek. Trzymaj. Właśnie tak. A, moja wieża się rozpadła. Prosto na nas. Przepraszam. A masz swoim pancake'iem.
A teraz guma. Ethan ma dużo, Julia trochę mniej, a Emma zadowoli się jedną. Nie smuć się. Wow. Spadać, to moja guma. No to zaczynam. Jest taka soczysta i jest jej tak dużo. Upewnij się, żeby ci się zmieściła w buzi. Dam radę, spokojnie. Chwali pięta, ale ja też mam gumę. Ej, Julia, mam do ciebie sprawę. Zaczynaj. Może go zahipnotyzujemy. Dobra, i wszystko mu zabierzemy. Mam tu taki specjalny krążek. Hej, Ethan! Czego chcesz? Spójrz tutaj. Udało mi się. Zabieraj gumę. Co? Zostawcie to, to jest moje. To niesprawiedliwe. Oszukałyśmy go. Oddajcie to, złodziejki. Mam już dość twoich krzyków. Potrzebujemy czegoś, co cię uciszy. Guma do żucia będzie w sam raz. <laughs> To świetny pomysł. Raz, dwa, trzy i na naszym stole pojawiły się cytryny. Wiem, że ich nie lubicie, ale mimo to Emma ma ich mnóstwo, Ethan trochę mniej, a Julia tylko jedną. Julia, ty zaczynasz. Dobra. Fu. Ochyda. Śmiało, Ethan. No dobra. To jest kwaśne nawet dla mnie. Będę płakać. Emma, ty próbuj. Z łatwością. Kwaśne, ale można jeść. Nie, jednak jest obrzydliwe. Wypluj to! Może sok nas uratuje. To świetny pomysł, Julia. Mam tu specjalny kranik. Ethan, podaj mi szklankę. Trzymaj. To naprawdę działa. Jedna szklanka nie wystarczy. Nie ma problemu. Dwie to też będzie dla was za mało. Daj jeszcze. Jest taka jedna ogromna. Sok już się kończy. Uważajcie, nie rozlejcie. Trzymaj talerz. Nie pomaga. Już szukam czegoś. Jesteście tacy zabawni. Kurczę, ale kwaśny. Ethan, no dalej, wyczaruj coś. Dobra, hot dogi. Emma ma jednego, Julia ma więcej, a Ethan ma 100 warstw. Chcę być pierwsza, ketchup się przyda i jeszcze musztarda. A co ze mną? Odejdź, nadszedł czas, aby spróbować. Jest pyszne.
I bardzo apetyczne. Ethan, teraz ty. To będzie pyszne. Emma, mogę prosić o sosy? Jasne, częstuj się. Świetnie. Nawet nie wiem, jak to chwycić. Ethan, ty żarłoku. Nie jestem w stanie się zatrzymać. Teraz moja kolej. A gdyby tak... Wiem! Co jest? Teraz zrobię psikusa naszemu żarłokowi. Jak mu się spodoba balon? Ethan, to jest dla ciebie. O, jeszcze jeden hot dog. Nigdy nie odmówię. Spróbujmy. Ojej! Bum! <laughs> Rzeczywiście bum. Co może być lepsze od gumy Chupa Chups? Raczej nic. Julia ma ich dużo, Ethan mniej, a Emma niestety ma tylko jedną paczkę. Kurczę, chciałam mieć więcej. A mi tyle wystarczy. A ja będę mogła żuć tę gumę do końca życia ekstra. Emma, patrz. Ethan, spójrz. Możecie zazdrościć, mam więcej. Dwa machnięcia i każda guma jest już w moich ustach. Są takie soczyste. Zobaczcie, ile ich jest. Nie chwal się tak. Nawet jeśli mam ich mniej, to gumy wciąż są bardzo smaczne. A ja chcę więcej. Wiem, trochę magii, zobaczcie, jakie duże opakowanie. Jesteś prawdziwą czarodziejką. Teraz ja też mam górę gumy. Spróbujmy. Co sądzicie o moim balonie? O nie, trzymajcie mnie, ja odlatuję! Wow! Ciekawe, czy ja tak umiem. Tak, ja też lecę! Lecę! Emma, patrz, Julia odlatuje. Co? Emma, ty też? Dokąd się wybieracie? Super, to moje ulubione marshmallows. Zgadzam się, są niesamowite. Tak, ale dlaczego wy macie ich tyle, a ja mam tylko jedną piankę? Ale już wiem, jak ją zjem. Wszyscy lubią pieczone marshmallows, więc zamierzam je zrobić. Ale nie będą to tylko pieczone pianki. Wykorzystam je jako sos do tych ciasteczek.
Jakie to jest pyszne. I nie potrzebuję waszych stosów marshmallows. Może się zamienimy? Dobra. Świetnie, ale to pachnie. Zamierzam wymieszać całą tę górę marshmallows z czekoladą. A pomoże mi w tym ostry sos tabasco. Ostry sos? Ale dlaczego? Zaraz się dowiesz. A! Ona zaraz spłonie! Razem ze wszystkimi marshmallows. Spokojnie, wszystko jest okej. Teraz mam całą miskę sosu do krakersów. Stój! Oj, chyba przeliczyłam swoje siły. Co robisz? Dlaczego mnie popchnęłaś? Nie chciałam. Zamienimy się może? Nie mam nic przeciwko. Świetnie. Teraz ja też mam pyszne ciasteczka z roztopionymi marshmallows. Masz ich tak dużo. Możesz się nimi podzielić ze mną. Co za łakomczuch. I w dodatku taki niegrzeczny. Ach, zrobię jeszcze troszkę sosu. Znowu robi coś pysznego. Chyba tym razem spróbuję koktajlu, a nie sosu. Jesteś geniuszem! Dodam jeszcze kilka składników. Truskawki i cukierki będą idealne. A całość można też polać bitą śmietaną. Wygląda przepysznie. Jak apetycznie! Daj mi spróbować! Mnie też! Uspokójcie się, jedzcie swoje pianki. O, moje ulubione Doritos! Co za paczka, jest ogromna! A moja jest całkiem malutka. Szkoda, ale ja będę jadła swoje. To jest pyszne. Ja też już nie mogę wytrzymać. Potrzebuję tabasco. Ej, ostrożniej! Wow, jak dużo ostrego sosu! Wiem, ale jestem odważny, więc żadne tabasco nie jest mi straszne. Powodzenia! Dzięki, przyda mi się. Ale to jeszcze nie wszystko. Doritos można zanurzyć w bardzo smacznym sosie. Wtedy będą jeszcze bardziej pyszne. Pyszne? No to daj mi też spróbować. Co? Pyszne? To przecież ogień! Jakie to jest ostre! Co się dzieje? Nie będziesz więcej podkradać mi chipsów. Muszę to teraz czymś zajeść. Nie pomaga. Dajcie mi wodę! Trzymaj sos, to może pomóc. Daj mi go, pospiesz się! A on też jest ostry. Jak ty to jesz? Jaka ty jesteś słaba. Julia, teraz ty. Tak, ale ja mam tak mało chipsów. Żartujecie sobie? To tylko jakieś okruchy. Rzeczywiście.
Wow, szczęściara ze mnie. Te chipsy są ogromne.
Come on! What?
Na pewno się nimi najem. Teraz moje wyglądają naprawdę żałośnie. Arbuzy są oczywiście fajne, ale tylko wtedy, gdy są duże. Jak u mnie. Ja mam naprawdę dużego. Wow. Tak, jest naprawdę gigantyczny. Może masz większego, ale mój arbuz jest równie smaczny. Jest bardzo soczysty i pyszny.
Okay.
Samo jedzenie arbuza jest nudne. Więc coś wymyśliłem. Co ty robisz? Po co ci ta dziura w arbuzie? Potrzebuję jej do wypicia pysznego soku. Jakie to jest pyszne. Charlotte, tylko ty zostałaś. Wiem, ale będę jadła arbuza po staremu. Łyżką. To jest takie dobre. I pyszne. I takie soczyste. Fajnie. Ekstra. No tak, wygląda fajnie. Nie tylko wygląda, ale takie jest. Można jeszcze wlać do tego arbuza jakiś pyszny napój gazowany. Dzięki temu będzie smakować jeszcze lepiej. Dodam jeszcze trochę. Jakie fajne! Z chęcią bym spróbowała takiego arbuza. To właśnie zamierzam zrobić. To jest po prostu magiczne. W takim razie my też spróbujemy. Nie, to wszystko jest moje. Nie chcę się z nikim dzielić. Chciwuska. Może podrzucimy jej trochę mentosów? Jestem za. A co ty zrobiłeś? Jestem teraz cała mokra i strasznie lepka. Świetnie, Nutella, ale dlaczego tak mało? A łyżka wręcz przeciwnie, jest taka duża. A ja mam idealne połączenie i łyżka jest w porządku i słoik Nutelli. Zgadzam się, spójrzcie tylko, ile ja mam Nutelli. To jest po prostu wspaniałe. Tak, to naprawdę fajne. Bardzo fajne i jakie pyszne. Spójrz na niego, on już je, a ja mam taką małą łyżeczkę, więc się zamieńmy. Bo ja mam ogromną. Nie ma mowy o zamianie, to niezgodne z zasadami. Dzięki temu na pewno się nie wymienicie. Co to za znęcanie się? Jak ci nie wstyd? No dobra, chyba będę musiała jeść w ten sposób. Jest dobre, ale mam dość jedzenia tą łyżką. To jest naprawdę męczące. Wiem i podoba mi się na to patrzeć. Palcem też niewygodnie się je. Choć Nutella jest bardzo smaczna. Może przegryziemy te sznurki?
Zgadzam się, to może nam pomóc. Chyba trzeba było zakleić im też buzię. Mogłyśmy je tak po prostu rozwiązać? Proponuję teraz związać tego geniusza. Zgadzam się. Nie bądźcie takie okrutne. A teraz zakleimy ci usta. Żebyś mniej gadał. Patrz sobie, a my będziemy jeść twoją nutellę. Jak fajnie, to moja ulubiona guma. A ja mam jej tak dużo. To ja mam dużo, jest ogromna, a twoja guma to nic w porównaniu z moją. No to podziel się. Zabieraj ręce, to moje.
Okay.
Dobrze, w takim razie zaczynam. Trzeba otworzyć wszystkie opakowania przed przeżuwaniem. Ej, dlaczego rzucasz nimi we mnie? Przepraszam, nie chciałam. Teraz ja. Ostrożnie, to boli. Przepraszam, to niechcący. Nie dość, że mam największą, to jeszcze mam najsmaczniejszą gumę. Teraz ja mogę spróbować mojej huby buby. Jakie to jest pyszne. Moja też będzie pyszna. Ale nadal tak bardzo chcę spróbować twojej gumy. Chcesz trochę? Proszę bardzo. Jakie to niegrzeczne. Daj spokój. Skończyłam. Muszę wziąć trochę od Ethana. Nie dotykaj tego. Co ty zrobiłeś? Dlaczego plujesz? Żebyś niczego nie podkradła. Na mnie też napluł. W ogóle nie ma kultury. Przestańcie gadać i zobaczcie, jakiego balona zaraz nadmucham. O nie, pochłonie nas wszystkich, a potem wybuchnie. Musimy go przebić. Musicie przyznać, że to było zabawne. Cześć wszystkim, obiecuję wam coś ciekawego. Ale najpierw zawołajmy Emmę i Mirandę. Teraz jesteśmy gotowi. Emma, zaczynaj. Okej, zwłaszcza, że już wybrałam odpowiedni przycisk. Wspaniale. Za tym kryje się coś naprawdę gorącego. Ostra papryczka chili. Nie jestem pewien, czy ci się to spodoba, ale niczego nie można zmienić. Wybór został dokonany. Co to jest? O nie! Czy to papryczka chili? Przestań! Nie chciałam tego! Co mam teraz zrobić? Nie wiem. Możesz spróbować. Nie jestem pewna, czy to dobry pomysł, ale naprawdę nie ma innych opcji.
Kurczę, już czuję, jak robi mi się tu gorąco. To straszne! Ja płonę! Tak czy inaczej, udało ci się. Dobra robota. Miranda, jak się masz? Ja też już wybrałam przycisk. Twoja determinacja mnie cieszy. Myślę, że zasłużyłaś tę nagrodę. A może trochę czekolady? Wygląda bardzo apetycznie. Nie mogę się powstrzymać. Sprawia, że mam ochotę włożyć ją do ust. Nie zapomniałaś o czymś? A, no tak, nie ma co tracić czasu. Ta czekolada jest twoja, muszę ją oddać. Auć, moja głowa, co to jest? Ojej, to czekolada. To miła niespodzianka. Dokonałam właściwego wyboru. Moja intuicja mnie nie zawiodła. Nie rozumiem, dlaczego tu jest tak gorąco. O kurczę, temperatura jest poza skalą. Nawet czekolada zaczyna się topić. Co tu się dzieje? Dobrze by było włączyć klimatyzację. Miranda, zostało jeszcze trochę. To też jest twoje. Co to jest? W ogóle nie wygląda jak czekolada. Moje oczy! Ja nic nie widzę. Chyba jej się nie spodobało. Mało powiedziane. No ale to nie moja wina, to wszystko wina Emmy. Ona płonie! Trzeba coś zrobić, ale skąd ja wezmę wodę? Pamiętam, że było tu jakieś wiadro. Jest, mam nadzieję, że wystarczy, by ugasić pożar. Woda! Nareszcie, hurra! To takie miłe uczucie. Czuję się teraz o wiele lepiej. Na szczęście wszystko dobrze się skończyło. Czas na drugą rundę. Miranda, zaczniemy od ciebie. Nie mam nic przeciwko. Gotowe. Twoja odwaga nigdy nie przestaje mnie zadziwiać. Nie wiem, co zrobić z tymi gadżetami. Mam nadzieję, że coś wymyślisz. Ojej, jak dużo rzeczy, super! Mam tego jeszcze więcej. Rzucaj szybko, złapię to. Fajnie, to przecież walizka do makijażu. Uwielbiam robić makijaże. Jakie cienie, jakie kolory, niewiarygodne. Czas wziąć pędzel w dłoń i tworzyć. Jestem pewna, że wykonam prawdziwe arcydzieło. Potrzebuję tylko troszeczkę czasu. Nie będę ci przeszkadzać, idę do Emmy. No jak leci? Wszystko jest super. Już się zdecydowałam. Wspaniale! Cieszę się, że możemy kontynuować bez opóźnień. W drodze są niesamowicie pyszne lody na patyku. Spodoba ci się. Dlaczego tu jest tak zimno? Co tam jest? To lody? Tak, to lody! Uwielbiam je. Bardzo się cieszę, że je dostałam. Jestem gotowa zjeść to wszystko. To niewiarygodnie dobre. Dziękuję, nie mogę się zatrzymać. To jest uzależniające.
Fu, Emma, mogłabyś jeść troszeczkę ostrożniej. Mam gdzieś maniery, gdy chodzi o jedzenie. Ojej, kompletnie zamarzłam. Ktoś ma tu kocyk? Włączcie ogrzewanie, proszę! Musi być tu jakiś przycisk, żeby to zrobić. Co ty robisz, Emma? W tym tempie wszystko zepsujesz. Miranda, pospiesz się, pomóż mi. Co się stało? O, suszarka do włosów. Mogę jej pożyczyć? Po co? Wszystkie pytania później. Teraz muszę rozgrzać Emmę. O, znowu mogę się ruszać. To wspaniałe, dziękuję bardzo. Tylko moje lody się roztopiły. O nie, co za porażka. Jesteś niemożliwa, Emma. Zawsze myślisz o jedzeniu. Może w końcu oddasz mi suszarkę do włosów? Widzę, że jesteś gotowa na kolejną rundę. Nie zwlekajmy. Naciskam guzik. No to jedziemy. Jak chcesz, Miranda. Nie będę się kłócić. Zanim zaczniemy, musimy założyć nasze kombinezony ochronne. Trzymaj, przyda ci się. No dobra, skoro tak mówisz. Wspaniale. Teraz możemy zaczynać. Te cegły są takie ciężkie, ledwo mogę je podnieść. Auć! To bolało, co to? Przepraszam, przypadkowo upuściłem jedną cegłę. Teraz łap wszystkie pozostałe. To boli, przestań! Przed oczami wirują mi gwiazdy. Wszystko pływa. Cegły? Po co mi tyle cegieł? Jeśli weźmiesz cement i kielnię, możesz coś zbudować. Sama zdecyduj co. Nie będę cię ograniczał. Ale ja nigdy niczego nie budowałam. Nawet nie wiem, jak sobie z tym poradzić. No nie wygląda to dobrze. Mam jednak okazję popisać się moją bogatą wyobraźnią. Zróbmy to. Jestem pewna, że wyjdzie mi okazała konstrukcja. Zacznę tutaj. Świetnie, to bardzo ekscytujące. Nie miałam pojęcia jak bardzo. Mam już całą ścianę. No nie miałem wątpliwości, że potrafisz to zrobić. Muszę już iść. Naprawdę nadeszła moja kolej? Jak szybko. Dobra, nacisnę ten przycisk. Świetna robota, Emma. Ja też mam dla ciebie coś ciekawego. Podjedź bliżej, szybciej, no i rozładunek naprzód. Co to jest? To nie jest zbyt miłe uczucie. Mam wrażenie, że pod koszulką mam tonę piasku. Rozładunek zakończony. Do widzenia. Pozostało tylko oddać Emmie jej narzędzia i mój obowiązek został spełniony.
Co ja mam z tym wszystkim zrobić? Zaraz sama się zorientujesz, trzymaj. Przecież to zabawki dla dzieci. A, rozumiem, mam się bawić w piaskownicy. Dzięki, myślę, że będzie to świetna zabawa. Widzę, że ci się podoba. O tak, zobacz, jak fajnie mi wychodzi. Wow, zbudowałaś zamek. Wygląda niesamowicie. A co to jest? Co sądzicie o mojej budowli? Starałam się jak mogłam. Chcę się jej przyjrzeć z bliska. Dobra, skończyłam. Wydaje mi się, że jedna cegła jest nie na miejscu. Poprawię ją. Co ty zrobiłeś? Zaraz wszystko się zawali. Przepraszam, chciałam tylko pomóc. Dziękuję. Wyszło niezręcznie.